Zaraz ci pomogę.
Dobra, murujemy. Po raz kolejny walczymy ze ściankami działowymi. Hm?
Poczekaj.
To jest wolne.
Bo ona chciała usiąść sobie i my pyta, czy może na palecie usiąść. Ja mówię, że tak. Ona mówi, a to sobie przeniosę.
A co chcesz, żeby ci paletę przenieść?
To tutaj. Bo chcę ujść.
Ja i mama.
Usiąść.
Ty nie uniesiesz palety sama.
Dobra, już. No, gdzie chcesz?
Tutaj. Koło tego.
Koło tej kupy, tak?
Bo nie, nie, bo chodzi o to, że ja tutaj robię pizzę.
Pizzę robisz? Dobra, to się baw. A my bawimy się tutaj. Czyli ja biorę się za murowanie tej ścianki działowej. Żona bierze się za sprzątanie garażu i za pomoc przy, przy wnoszeniu tych pustaków i w ogóle. Co my tutaj dalej jeszcze mamy zrobić? Miałem się dzisiaj wziąć za tynkowanie garażu wewnątrz, natomiast czekamy na informację od właściciela firmy, u którego zamówiliśmy okna, czy będzie brama garażowa po niedzieli, bo cały bus jest załadowany. I chcąc nawet cokolwiek zrobić, to musiałbym po prostu całego busa wypakować, żeby dostać się do mieszadła, żeby dostać się do jakichkolwiek narzędzi, do jakichś czegokolwiek, bo wczoraj widzieliście na odcinku, że docinaliśmy doły. I ja na busie też mam piłę szablastą. No i jakbym miał dostęp do niej, no to pewnie bym wziął swoją. Natomiast, że nie miałem dostępu, to musiałem kupić na szybko, no bo niestety montaż był robiony w dniu wczorajszym, no i też chłopaki po prostu poznaczyli nam pod kąt ciąć. Teraz informacja dla osób, co pisały do nas, dlaczego myśmy to wycinali teraz, a nie wcześniej. Już wam tłumaczę. O, może żona też dołączy. Chodź, kochanie.
Bo chciałam. Jeszcze można przejść.
O, metrówki sobie nie wziąłem z tego wszystkiego, ale to dobra.
Gdzieś była tam wczoraj?
No właśnie, zostawiona jest przy busie. Dlaczego cięliśmy przy ekipie wczoraj, a nie cięliśmy wcześniej? Ponieważ tutaj finalnie inaczej. Stan zero tego domu, czyli od posadzki, od tego chudziaka do gotowego takiego, do gotowej podłogi w domu. Co?
Gdzieś ten rower jest.
Ten taki, co jak się za...
Śmieci, no.
Aha. To miało być zgodnie z projektem dziewiętnaście centymetrów, czyli dziesięć centymetrów izolacji, jak chodzi o styropian na posadzce, plus dziewięć centymetrów jeszcze jest na wylewkę. My go chcieliśmy podnieść, ten stan zero, do dwudziestu czterech centymetrów. Dlatego nie cięliśmy, bo musieliśmy to ustalić tak dokładnie. Finalnie było później zmienione na dwadzieścia pięć centymetrów, co jest nawet na progu napisane. O, zasłonione, zasłonięte jest styropianem, ale pisało tu dwadzieścia chyba trzy centymetry styropian, stan zero, a ostatecznie zostaliśmy przy dwudziestu centymetrach, czyli podnieśliśmy tylko o centymetr wysokość pomieszczeń, w pomiesz-, wysokość pomieszczeń.
Więc teraz tak, z dwudziestu trzech, które miało być, zrobiliśmy dwadzieścia, dlatego wszystko poszło w dół, no i wyszła szpara u góry. Więc to nie jest tak, że okna są zamówione nieprawidłowo, bądź są po prostu za małe, tylko my po prostu w ostatniej chwili zmieniliśmy decyzję i zrobiliśmy stan zero prawie zgodnie z projektem, bo chcieliśmy zrobić więcej, ale uznaliśmy, że to trochę nie ma sensu. No jednocześnie docieplimy dzięki temu X P S-owi wieniec, podciąg, no bo też tam, yy, też tam będą rolety, więc trochę tam podocieplamy. No i finalnie to i tak będzie wszystko zatynkowane, nie będzie nic widać. Dobra, yy, co ja tam jeszcze chciałem pokazać? Bo żona chodzi od wczoraj i patrzy na szyby. Co?
Bo... Nie, patrzę na jejku.
Żona patrzy na szyby, ponieważ my mamy...
Bo nie widziałam takich szyb, o.
Hm.
<laughs> Nie miałam takich.
My mamy swoje grupy na Facebooku, na których dużo osób zamieszcza różne posty. Między innymi to, że po zamontowaniu okien się okazuje, że są podrapane ramy. Po zamontowaniu szyb czy coś okazuje się, że szyba gdzieś jest tam, ta uszczelka wygięta. Więc żona chodzi i sprawdza, no bo jakby nie było, no nasz cały zestaw tego stanu surowego zamkniętego, czyli okna, rolety, brama garażowa i drzwi wejściowe kosztują ponad dziewięćdziesiąt tysięcy. Więc praktycznie połowa wartości tego domu.
Trzeba długo czekać.
No i trzeba czekać bardzo długo. Jakby się okazało, że coś jest uszkodzone, no to trzeba byłoby zgłosić, żeby nam po prostu to naprawili. No ale byśmy musieli znowu czekać, a my chcieliśmy przed końcem tego sezonu, przed zimą zamknąć ten dom oknami, bez drzwi, bo drzwi nam szkoda na razie, bo każdy będzie wchodził, wychodził, jakiś fachowiec będzie coś mierzył, no bo tutaj tynków już my nie będziemy robić i tak dalej, dlatego drzwi będą wstawione po wszystkiemu, po wszystkiemu.
Po wszystkim.
Po wszystkim. Będzie po prostu wstawione, a tak to będziemy mieli jakieś z desek zbite coś, albo kupimy takie jakieś za stówkę drzwi, takie byle jakie. Coś wymyślimy. Dlatego trzeba wszystko sprawdzać dokładnie, no bo wszystko kosztuje niestety. No i też czas oczekiwania. Dobra, wchodzę na górę. Wchodzę na górę. Yy, a ty się, kochanie, bierz, zacznij sobie wynosić to wszystko.
Ja się biorę.
Tam na tą, tą paletę, co mamy położoną, bo to jeszcze będzie potrzebne do obicia boków, bo my jak skończymy yy, stan surowy zamknięty, czyli damy te okna, te, te drzwi, tą bramę garażową, to jeszcze mają przyjechać chłopaki od nowa do dachu i skończyć swoją pracę, czyli mają zrobić boki jeszcze poobijać, więc to są takie dla nas dodatkowe rzeczy, które nie każdy chce, ale my to chcemy. Ale żeby to mogli skończyć, no to muszą być właśnie porobione te, te wszystkie rzeczy, więc to na razie wylatuje. Co nam nie będzie potrzebne, to później zrobimy ognisko, a na razie jest to potrzebne, więc musi poczekać gdzieś obok na palecie. Dobra, jedziemy z tematem, bo naprawdę dzień jest krótki, jeszcze bus znowu mi szwankuje. W poniedziałek wyjeżdżamy sto pięćdziesiąt kilometrów do roboty, a pokazuje mi się kontrolka, a czy inaczej, kontrolka mi pokazuje, że jest olej, a bagnet jest pusty.
Ulala, jak dźwiga.
No. To jest pomocnik. Nie widać was.
Jak nas nie widać?
U, nie widać. O, jest pomocnik. Pospałeś? Pospałem. Pospałem. Tak?
Co chcesz powiedzieć?
Tak, pogadane. Wytłumaczył, co tata robi.
Tak, kończymy ściankę działową i podkleiliśmy pod oknami. Znaczy nad oknami. Tak, synek? Tak, synuś, udało się?
Nie dam? To papa.
No.
Tak?
Coś chcę powiedzieć, albo kupa idzie.
Nie. Kupę byś poczuł.
Więc tak to wygląda. Jeszcze z tej strony coś podboruję. No i żona wokół domu posprzątała.
No nie wszystko, nie zdążyłam.
Dostaliśmy informację, że brama będzie za dwa tygodnie, więc dzisiaj nie będziemy tynkować. Bo jak brama będzie dopiero za dwa tygodnie, no to za cztery dni wracam z delegacji. To akurat sobie zaciągnę to na spokojnie. Bo dzisiaj i tak bym się nie dostał do choćby mieszadła, bo wszystko jest zawalone w busie. A jesteśmy spakowani na wyjazd.
O, jak ziewa. Przecież spałeś. Jak się patrzy.
Co, synek?
Skacze ręka.